Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy ostateczny test siły owych trzech petard. Mega Jumbo, Black Death i petardy na dziki. A pod koniec odcinka po prostu zrobię swój malutki ranking, co i jak na temat tych petard. Zapraszam do oglądania. Nie wybuch.
No.
Dobra, pauza.
Czarna śmierć.
A więc tak, jeśli mogliśmy zauważyć, pierwsza petarda Mega Jumbo dała dupy po całości, nie wypał. Druga petarda na dziki dała radę, a czarna śmierć tak żeby brzydko nie powiedzieć, liła, że nawet kamerzysta miał duże problemy, żeby ją złapać, ale tak na wysokość sądzę, że gdzieś do 10. piętra spokojnie takie wiaderko poleciało. Można zresztą sobie mniej więcej zobaczyć, bo są urywki, gdzie została złapana, jak długo spadała, jak długo spadał ten kociołek. Dobra, teraz przejdziemy do rankingu, mianowicie petard. Zacznę od najlepszej do najgorszej. Mianowicie tak, na pierwszym miejscu według mnie jest najlepsza petarda na dziki, ta malutka taka. Dlaczego? Już mówię. Plus jest jej taki, że tak, bardzo silna, petarda ma ląd, cena za jakość. Cena jednostkowa wychodzi mniej więcej 40 groszy za sztukę. Kupiłem 20 sztuk za 8 zł. Przypominam, w sezonie letnim, gdzie petardy są o połowę tańsze. Przed Sylwestrem te petardy są 3 razy droższe.
Minus tej petardy jedyny jest taki, że trzeba szybko po prostu uciekać, bo szybko wybucha, szybko się ląd pali. Na drugim miejscu postawiłem Black Deatha, czeską petardę. Petarda jest naprawdę mega, mega mocna, za to jej daję plusa. Drugi plus jest za ląd przede wszystkim. I trzeci plus można dać taki, że długo się ten ląd pali, że daje nam wystarczająco dużo czasu na ucieczkę. Minusem przede wszystkim jest to, że jest bardzo droga. Mianowicie cena jednostkowa wynosi 8 zł za sztukę. No to jest troszeczkę dużo. Na trzecim miejscu, co tak naprawdę jej nie powinienem kwalifikować do tego rankingu, jest Mega Jumbo. Tą petardę jest ciężko zaliczyć w ogóle, jeśli chodzi o moc, o jakość. Plus taki, że jest fajnie wygląda, jest duży, fajny kształt ma. I plus taki, że ma ląd. A minusy to ciężko jej nazwać moc, bo ją porównuję do złych petard. Ona jest za słaba, jak to się mówi, do tych petard, co ją tu porównywałem. Do tych petard powinienem wziąć Dum Boom, bo to jeszcze taka petarda, słyszałem, jest, która jest też bardzo silna. A Mega Jumbo powinienem porównywać z Big Jumbo oraz Achtungiem. No to tyle. Jeśli Wam się spodobał filmik, zalajkujcie, jeśli chcecie więcej filmików, zasubskrybujcie kanał. No i na koniec co mogę powiedzieć? Z petardami nie ma żartów. Na razie.